Hej, dziś będę ukrywać się w domku Momi. Ostatni odcinek Wam się bardzo spodobał, jak ukrywałam się w domku u obcych ludzi, więc tym razem pomyślałam, że może schowam się w domku u Momi. Jak widzicie, już Momi coś tam zaczęła sobie dekorować i kombinować, ale ja nie będę pokazywać jej tego, że mnie w tym domku nie ma. Więc będę chciała zrobić coś takiego, że właśnie włączę sobie o, telewizorek, może jakieś takie, nie wiem, rzeczy typu komputer, coś takiego, żeby pomyślała sobie, że jednak jestem w tym domu i coś sobie tutaj ogarniam, żeby właśnie nie myślała, że tam poszłam. Dobra, oj, coś tutaj spsułam. Coś tu spsułam, co jest? Przecież nie stawiam w tym. Dobra, okej. Teraz mogę sobie to wziąć i wyłączyć i uruchomić komputer. Dobra, uruchomię sobie kompa. Nie wiem, może damy sobie... Co tutaj mamy? Co tutaj mamy? O, damy sobie tutaj Robloxa. No i git. I będę musiała się tutaj zmniejszyć. Czekajcie, żeby mnie od razu nie widziała. Pyk, pyk, pyk. Dobra, może mam taką przypałową stylówkę, ale za bardzo mnie tutaj nie widać. Dobra, może pójdę na ogród i też tutaj coś... Może grillka tutaj postawię. Bo wiecie, ona mi często zagląda w te okna, więc lepiej będzie tak, jeśli będę miała tutaj coś odpalonego. Dobra, pyk, pyk, fajnie. Teraz sobie mogę dać w sumie jakieś krzesełka tutaj. Może sobie pomyślisz, że dziewczyny do mnie przyjdą czy coś. Ło, o, mamy problem, podpaliłam się, podpaliłam się, podpaliłam się, pomocy, co ja mam tutaj zrobić? O, dobra, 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 żyję. O, damy tutaj sobie drugą ławeczkę. No i git, może właśnie pomyśli, że dziewczyny są u mnie, a robi się już powoli noc, więc bardzo dobrze. Widzę, że ona jest tam w sypialni. Okej, zgaszę sobie tutaj właśnie światełko, żeby nie było widać. Jeszcze tutaj będę musiała troszeczkę poklikać. Okej, okej, czekajcie, bo jestem pierwszy raz w tym domku i ja tutaj się bardzo gubię. O, Malwi szła. Ciekawe, gdzie teraz Malwi będzie chodzić. Okej, tutaj jest wszystko pogaszone. Tutaj tak, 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 tak. Dobra, a może na dworze zostawię zapalone, że niby tam siedzimy. O, to będzie lepsze. Dobra, idziemy sobie zerknąć do chaty Momi. Uuu, dobre, dobre, dobre. Ej, czy ona... Aha, nie ma tego zostawionego, włączonego. Kurczę, bo byłam pewna, że to będzie otwarte.
Huh?
Zasypia na kanapie. Okej, dobra, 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 okej. O, drzwi są otwarte. Spoko. Ej, faktycznie, śpi! O kurczę, jestem w jej domu wreszcie. I to ja mogę coś zrobić złego teraz. Lecę sobie na górę, pyk, pyk, pyk.
Aha, kominek się pali. O, tu jest otwarte. Ej, patrzcie, jak widać mój dom. Wszystko tam widać. Już wiem, dlaczego ona tam właśnie siedzi. Dobra, co ja tutaj mogę jej nabroić? Może damy jakieś niefajne rzeczy tutaj. Może jakąś kubkę czy coś takiego śmiesznego. Dobra, i damy tu, i damy tu. I cały salon. <gasps> Na łóżko, tak. Na łóżko, ona lubi tak. Pyk, tutaj. Tu jeszcze też. Muszę oblukiwać, żeby ona nie wstała. <gasps> O, o, o. O nie, o nie, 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 będzie przypał. Chowam się tu. Chowam się. Ej, ona idzie. O, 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 o. Widzicie ją? Na bank ją widzicie. Ej, patrzcie. O kurczę, widać ją. Kto tutaj tak nabrudził? Ej, ona płacze. Teraz mi szkoda jej, ale ona tyle razy złego coś dla mnie robiła, więc no co? Dobra, tu jej nie widać. Nie, nie, idzie. O, jest tutaj. Co ją teraz zrobić? Ona tutaj jest. Jak będzie spała, muszę się wymknąć chyba. O kurczaki. Tu nic nie ma. Ej, ona szuka kogoś. Ona szuka kogoś, kto to zrobił. O kurcze. Dobrze, że mnie nie widzi. Dziwne. O, o. Podleję kwiatki. To chyba czas, żeby uciekać, wiecie? Bo chociaż w sumie... Dobra, przyda mi się prysznic. O, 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 o. Ale zimne. Jezu, jakaś najzimniejsza woda w ogóle. Oh my god, co to ma być? Jakaś śmierdząca. Co to ma być? Ej, zimno mi w plecy, polała mi jakąś mega zimną wodą. I jeszcze po głowie, no co to jest? A, jaka obrzydliwa ta woda. Skąd ona ją wzięła? Chyba ze studni. Chociaż nie, w studni jest dobra woda, a tu nie wiem, chyba z jakiegoś błoto chyba z wodą rozrobiła. Oh my god, co to było? Obrzydlistwo. Dobra, nie ma jej tutaj i tu też jej nie ma. Dobra, czekajcie, bo coś się tam zapaliło. Czy to może ona? Ej, myślę, że tak. Ale teraz co tu zrobić, jak tutaj uciec? Kurczaki, to jest właśnie taki mały problem, bo ja bym zbiegła z największą chęcią po prostu gdzieś na dół. Ale jak ja mam to zrobić? Jak ja mam zbiec na dół? Jak wy macie jakiś pomysł, to właśnie teraz mi napiszcie. Ja jeszcze oblukam, czy ona jest... Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Dobra, uciekamy stąd po prostu. Będę stąd uciekać, uciekam, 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 uciekam. Dobra. I o, oj, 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 oj. Dobra, siedzę. O, co to? Nieważne, dobra. Nie mogę włączyć komputera. Oh my god, bo to jest... O, kurczaki. Dobra, weźmiemy jakieś znowu niefajne rzeczy. I tutaj to pokładziemy jej. Oh my god. Dobra, hopa, hopa. I jakieś tutaj kubki. A tutaj damy jej śmieci. I tam damy jej śmieci. Trzeba było sprzątać w domu.
<laughs> Dobra, tu jeszcze to położę. Może śmietnik jej postawimy? A tutaj, albo tutaj. Może jeszcze tu zielone coś. Ej, ona chyba taką wodą właśnie mnie podlewała, wiecie? W sensie tego kwiatka, ale tam byłam ja. Dobra, i tu. I może tu, i tu, i tu, i tu, i tam, i tam. <gasps> Na suficie takie plamy. <laughs> Ej, dobra. To będzie mega kozackie. Ej, teraz najlepiej by było, jak ja bym się schowała w swoim domku. Uff, uf, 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 uf. O nie, zamknęła dom. O kurczaki. Ej, ale mam lipę teraz. O, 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 o. Ona chyba mnie widziała. Kto to był? O nie, o, co ja mam teraz zrobić? Może tu? O, to nie. O, ona mnie widziała. Na bank, na bank, na bank. Dobra, o, jak będę tak siedzieć, jestem malutka, to może mnie nie zauważy. Kto to był? Dobra, uciekamy teraz szybko, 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 szybko. Ej, ona chyba w ogóle nie zaczaiła, że ja wybiegłam z jej domu. Dobra, wlecę sobie tutaj. O, oj, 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 oj. Dobra, i będę... O nie, o nie, o nie, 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 ona tam jest, ona tam jest. Dlaczego ja tak wolno biegam? Dlaczego ja tak wolno biegam? Dobra, nie widziała chyba mnie. Ej, dobra, udało się. Okej, jeszcze może sobie polecę tutaj i upewnię się, że może nie wyszła. Nie, jest przed domem. O kurczaki, o kurczaki, o kurczaki. Poszła sprzątać. Może jej teraz podpalimy ten dom. <laughs> Ja, to by było dobre. Czekajcie, weźmiemy sobie taki ogień. Albo, o, weźmiemy ten duży, a co tam będziemy się ograniczać? Dobra, pyk i pyk i pyk i... O, może tam, tak ładnie, ładnie. Tutaj też tak ładnie, ładnie. Nie, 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 widziałam mnie na bank, na bank, na bank. Uciekam stąd, uciekam stąd. O nie, <laughs> goni mnie. Więc jeśli podoba się dzisiejszy odcinek, to zostawcie mi łapkę w górę i dajcie znać, komu następnemu mam wbiec do chaty. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!